To jest historia o tym, żeby podążać za tym, co się śni, podążać za tym, co czasami mamy w głowie, ale zrzucamy na dalszy tor i zamiast do Australii przeprowadziliśmy się do Hiszpanii. Wcale to nie było proste, wcale to nie było łatwe.
Mhm.
Ja wiem, że te wszystkie rolki, informacje, rzuć wszystko i jedź, spakuj się.
Tak.
Kiedy wyjechać, kiedy nic jakby na ciebie nie czeka, ani nic nie daje takiej linii.
Cię nie trzyma.
Dokładnie.
Mhm.
Podjęcie decyzji w takiej neutralnej sytuacji jest super trudne.
No to skąd w tobie te dziesięć lat temu był taki pomysł, ja albo taka potrzeba w ogóle, żeby znaleźć ten talent, żeby mieć coś takiego, co będzie też jakąś misją, a nie tylko zwykłą pracą.
Hmm.
Te drobne sprawy robią ci dzień. Potem tydzień, potem miesiąc, a potem okazuje się, że całe życie.
Mm. Jak słyszę, że ten trip miał wpływ jakiś pozytywny na życie, albo był przygodą życia, albo ciągle rezonuje w kimś.